Siemanko widzowie, to będzie odcinek z moją rodzinką, <clears throat> jak <laughs> jak ten, jak po prostu, no taki jakby normalny dzień mojej rodziny. Na tym odcinku będę pozdrawiać widzów. Pod ostatnim shortsem, którego wstawiłem wczoraj, 4 osoby chciały być pozdrowione na odcinku, więc je teraz wypowiem. Mimcia, Konto o Nudzie, Sara Trzaskowska, Alan Rytuch 7, 74. Mam nadzieję, że nikogo nie pominęłem. <clears throat> Ale tak. Mam nadzieję, że nikogo nie pominąłem, więc tak. Mam nadzieję, że nikogo nie pominąłem, a ja zapraszam do oglądania. Adam, co? Co? Co, Paula? Przydałoby się trochę zmienić tą kuchnię. No w sumie to szafki tylko. O Jezu, po co? Bo tak. O Boże. O Boże, naprawdę musimy. No ale ja chcę. Dobra, zadzwonię do chłopów, żeby nam to zrobili. Zaraz, bo na początku to ty zdejmij wszystkie rzeczy do jakiegoś kartona. To idę do piwnicy. O, w piwnicy znalazłem tylko takie. No to dobre są, nie? No, czaj ten, kupimy nowy ten. Co? Nowy ten, no. Musimy kupić nowy, no, ten. No, nowy ten. No, do kawy. A. No tak. Dobra, daj. O Jezu, to będzie trzeba do ręki brać. Dobra. To jeszcze nasze wszystkie ręczniczki trzeba. Okej. I to tyle. Jeszcze tylko to tam położymy. Okej, to wszystko. Tam na dole są, bo tego nie będziemy zmieniać. Dobra, dzwonię do nich. Halo, proszę przychodzić, dobrze. Dzień dobry. Dzień dobry. O, dzień dobry. My chcemy zmienić tutaj szafki. Dobrze, dobrze. Już tutaj zmieniamy. Przesunęliśmy tutaj kuchenkę. A teraz będziemy wymontowywać te wszystkie. No dobrze. Dobrze, już wszystko tam podłączone. Mogę sprawdzić? Tak.
No super. Tylko jeszcze pani rzeczy musi położyć, nie? No dziękuję. No i co, zadowolona? Zadowolona. No to teraz musisz tam wszystkie rzeczy. Jezus Maria, cicho. <clears throat> Musi tam wszystkie rzeczy teraz. Wiem. Tutaj ściereczki. Hop, oj, op, oj. No Jezus Maria! A, cicho, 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 cicho. No. Niech to będzie cicho. Ściereczka, ścierka. Tutaj. Tu trzeba jeszcze jedynie wypić wodę. No i w następnym tutaj będą kubki. A to, nie wiem, położymy w tym. A, jeszcze tylko to. Jeszcze to. Okej. Dobra. Tylko gdzie będą teraz kubki? Dobra, tylko gdzie to będzie stało? Tutaj nie, tutaj nie. Gdzie, kobieto, to będzie stało? Nie będzie w ogóle stało. No ale to będzie przed w pokoju, jak ktoś będzie chciał sobie zjeść, to pójdzie. Okej. No i jeszcze tylko wezmę wszystkie talerze. Hop. Na dole będą takie o rzeczy. Okej. Okej. Zamykam. No i mam nadzieję, że wszystko dobrze będzie. A kto będzie tu? Nie wiem, możesz tam dać nasze kubki do kawy. W sumie. Czemu by nie? A wiem, co tam można jeszcze dać. Daj te kubki. A tam można dać to. I obok kubki. W środku. Okej. Dobra. No i to wszystko, nie? No. Piękne są. Dobra, tylko idę tam zobaczyć w salonie. A kiedy rozbieramy choinkę? A co tu będzie stać zamiast niej?
No dobra, możemy dzisiaj rozebrać. Jak już tak chcecie, to idę po ten... Pójdę po ten koszyk. Idę, mam ten koszyk <clears throat> i tu będziemy pokazywać ozdoby. Dzieci! Chodźcie! Co? Co mama? Co mama? Będziemy rozbierać choinkę. Jak to, tak szybko? No już po nowym roku i ojciec chce i ty też chciałaś. No w sumie tak. Dobra, ozdoby pakujemy. Dobra. Ozdoby. Światełka już wyjęłeś baterię? Jeszcze nie. Na końcu wyjmuję. No, dzięks. Daj. Okej. No dobra. To wszyscy mają? Nie, my nie mamy. To dzieciaki, zaraz będziemy... Ja nie mam jeszcze jednej bombki. Dobra, to już pakujemy. Pieseł przyszedł. Dobra, pakujemy bombki. Zaraz będziesz wyjmował baterię z lampek. Oj, mama, mama. A co tu będzie stało? Może kominek? Kominek. Idę po drugi karton. Trzeba dwa kartony na to. Okej. Dawajcie, zaniosę do piwnicy. Albo będą następne święta, do piwnicy zaniosę. Dobra, one już w piwnicy. Dobra, no i tylko teraz musisz wyjąć światełka, bo jeszcze działają. Dobra, wyjmuję. O, no. Na następny rok choinka. Dobra, wyjęłeś tę baterię. Tak, wyjęłem. Dobra, to ja chodź wyniesiemy tą choinkę. No. <laughs> Ale to było? No. Ciężkie to było. No. No i pusto tu jest. Kominek tu zamontujemy. No. Dobra, montujcie. Ok. No i pięknie to jest zrobione. No. Fajnie. Kominek jest fajny. Ale już się zbliża wiosna, więc chyba nie będziemy go odpalać. <clears throat> A jak będzie burza, to co? Odpalimy wtedy sobie. No ok. No to odpalimy, ja idę się umyć. Okej. Okej, ja sobie wezmę jakąś kulę do kąpieli kolorową.
O, jeszcze mój krem. Okej, mój kremik położę na razie tam. No i kula. O, tak. O, dobra. Widzowie, to jest koniec tej historyjki. Mam nadzieję, że wam się podoba mój dom. Po trochę remoncie, jak jest kominek i zmienione szafki w kuchni. A ja się z wami żegnam. Bajo!